Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kozak i w dzisiejszym odcinku nagrywamy B S A. I oczywiście, jak widzicie, jeszcze nic nie było otwierane. To jest szósty chyba odcinek z maratonu. Jeszcze nic nie otworzyłem. O, o, no, po kolei. Dwa, trzy. Zaczynamy od ostatniej. Polecimy najpierw to, potem zadyma, potem zbiór lotów, stare cię, wielka i na wielkiej grze skończymy. I w sklepie nie wiem, co jest. Jak jest jakaś oferta z skrzynkami, to muszę dzisiaj jest, dzisiaj jest sobota, dwudziesta pierwsza. Dzisiaj muszę nagrać wtedy pięć, pięć, cztery odcinki mogą być. Tak, jest oferta za osiemdziesiąt dziewięć gemów. Jest bardzo fajna oferta do jutro dwanaście godzin i za sześćdziesiąt gemów. A to, to i to to są dwie najlepsze rzeczy. No i skiny jeszcze jakieś są fajne. Tylko czy ja mam tyle kasy na w karcie, czy nie? Nie, w sumie jutro będę jechał chyba na rano do... To raczej będę miał na kupienie tego jutro na rano, jakbym nagrał, tam jeszcze ile będzie to w sklepie? Jeden dzień dwanaście godzin. No dobra, to zdążę. To chyba do poniedziałku wychodzi, także to wychodzi, że dopiero nagram. Znaczy do poniedziałku jest to oferta, nagram ją dzisiaj albo jutro. Bo w sumie chciałem dojść do trzech tysięcy na tym maratonie, że tysiąc na maratonie w dziewięć odcinków, tysiąc tych. Kur! Lagi miałem. Mm.
Fajnie. Fajnie. Klikałem na strzelanie, w ogóle mi nie strzelało. Dobra, niech tam rozwalają. Strzelaj, strzelaj w niego. Kurwy. Mnie oczy bolą. Kurwa, jebane prasowanie dzisiaj. Zabity. Po chuj mnie kurwa bijesz. Pajacu jebany. Ty kurwo jebana. I znowu będę musiał montować. Albo mi się nie będzie chciało. Jest późno. Jak zacznę montować, to skończę montowanie jednemu o dwudziestej trzeciej może. Jak skończę nagrywać o dwudziestej drugiej. Nie zdążę do dwudziestej drugiej nagrać pięciu odcinków. Dobra, wygraliśmy. Nie zdążę do dwudziestej drugiej nagrać pięciu odcinków. Bo to jest pięć o cztery, przepraszam, cztery odcinki. Mniej więcej po piętnaście dwadzieścia minut. Jak po piętnaście minut to wychodzi godzina czasu nagrywania, a teraz skończę mniej więcej gdzieś tak o wpół do, tak, i już na pewno sko- skończę dzisiaj. Dzisiaj myślałem, żeby chociaż nagrać te wszystkie odcinki i zacznę je wrzucać. Kurde, znowu gram nie tym, co chciałem. Bierzcie tą piłkę. Strzelaj! Poczekaj. Nie wiedziałem, że tam.
Tak, jasne, jasne. COVID dziewiętnaście, ja pierdzielę. Nie. Ludzie chyba nie mają jakichś sobie jakichś nazw do dawania. Dać sobie nazwę COVID dziewiętnaście. Śmiać się z takich rzeczy. Ja pier... Mówię już. Widzę, że już ludzie wszystkiego zdolni. O, siema COVID. Jakby ktoś był, jak ktoś broni, jak pajac wyjdzie i go zabija. Skupiam się na tym zadymiarzu, co nie mam. Tak tylko powiem. Chodź. Jesteśmy kurna wszyscy i strzelaj. No po co do mnie podajesz, debilu? No. Do mnie podawaj. Ja tu jestem na daleko, żeby obijać wszystkich. Dalej, biegnij z tym, a nie. Bo będzie dogrywka. Dobra, biegnij, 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 biegnij. Bo oni to wykorzystają, że nie. Ta, brońcie to, brońcie. Ale to ja, fuck. Ja myślałem, że już zginąłem. Ja pierdzielę. Myślałem, że to ja zginąłem. Kurwa, popatrzyłem na Dynamike'a. Ta, jasne. Będzie remis. No, no jasne, jak ja się dopiero zrespiłem. Ledwo co się ruszyłem, a piłka już w bramce. Zagraj ponownie. Nie.
Znowu nie to, co chciałem, wziąłem. Tam też miał nie jest. Postawiłem gówno teraz na środku. Gin. Wieść. Kurwo jebana. Wnerwia mnie już to. Ta gra cała. No. Dobrze, że chociaż strzelił. Weź idź drugi raz strzel. Czemu mnie zawsze pierwszego? Kurwa. A pierdolę. Ta. Już, kurwa. Co, e, co El Primo, jesteś taką pizdą, że już zjebałeś? Co wy teraz zrobiliście? Jak pizdę żeście się zachowali? Gdzie ty żeś kurwa pola? Jeszcze kurwa nic nie mogę zrobić. Dopiero teraz. Dopiero teraz. Jak ja już widzę, jak mi laguje na pierwszym od... Ja myślę. Kurwa, masz typa. Jebańcu jebany. Skurwa jeden jeden. Kurwa jebane lagi. Które mam. Idź kurwa strzel tego gola. Wyjebane. No. Dobrze. dwa jeden jest gol.
Pój. Jebana aktualizacja systemu. Więcej aktualizacji niż kurna na iPhone'a albo coś. Co chwilę. Aktualizacja systemu. Czekaj, teraz co tam będzie? Zbieranie klejnotów. Ta. Ile minut odcinka? dwanaście minut odcinka. Fajnie. Fajnie, naprawdę fajnie. Dobra, Dariela sobie. Na tym odcinku jeszcze, czy na kolejnym? Dobra, zaakceptuję. Czy... To wybieraj. No. Dobrze. To, to co ty włączyłaś, kobieto? Jezus. Nie zwróciłem uwagi, co włączyła. Ja już mam lagi. Ale mam lagi. Straszne. Hmm. Zepsułaś mi plany. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się na razie, cześć.